Cześć, ja jestem Sarge i witam was serdecznie w kolejnym niezależnym graniu, czyli serii, w której przedstawiam wam gry niezależne, a więc takie stworzone przez niewielkie, niezależne właśnie studia deweloperskie bez wsparcia dużych wydawców. No i właśnie jedną z takich gier jest The Flame in the Flood, produkcja, którą zajmę się w tym materiale i której unboxing w wersji pudełkowej całkiem niedawno na kanale wam pokazywałem. Gra w naszym kraju została wydana przez wydawnictwo Techland właśnie w pudełkowej wersji zawierającej sporo dodatków, więc radzę wam zajrzeć do tamtego unboxingu, jeśli jesteście ciekawi, a tutaj pokażę wam samą rozgrywkę, jak to wygląda. Ogólnie mamy tutaj do czynienia z produkcją nastawioną na przetrwanie. Musimy walczyć o przetrwanie. Akcję obserwujemy w rzucie izometrycznym i wcielamy się w postać Scout, dziewczyny, której towarzyszy pies, i jesteśmy przeniesieni do świata spustoszonego przez wielką powódź. No i właśnie naszym głównym celem jest tutaj przetrwać, a czy nam to się uda, no to zobaczymy. Mamy tutaj do dyspozycji zarówno zwykłą kampanię, w której w pewnym momencie możemy sobie grę zakończyć, jak dotrzemy właśnie do określonego punktu, lub też jest możliwość rozpoczęcia nowej gry w trybie ciągłym, czyli możliwość gry tak naprawdę bez końca, to znaczy przynajmniej do czasu, aż nie zginiemy. My sobie tutaj rozpoczniemy nową kampanię i mamy dwa poziomy trudności. Zagramy sobie na podróżniku. Jest to taki typowy podstawowy poziom dostępny na starcie dla nowych graczy przede wszystkim. Mamy tutaj punkty kontrolne, więc w razie zgonu możemy sobie od takiego punktu kontrolnego rozpocząć i kontynuować przygodę. A jeśli ktoś już dłużej sobie pogra w The Flame in the Flood i chce większego wyzwania, to może sobie włączyć sztukę przetrwania, czyli tutaj wtedy, gdy giniemy, no to musimy rozpoczynać wszystko absolutnie od nowa, a oprócz tego mamy też mniej zasobów i statystyki naszej postaci, o które też będziemy musieli dbać, będą się szybciej zmniejszać. Na razie jednak zagramy sobie na podróżniku, mamy postać, możemy sobie wybrać imię dla psa, niech będzie ten i wystartujmy w takim razie. Na początek będziemy mieli takie króciutkie wprowadzenie w postaci filmu przerywnikowego. Zwróćcie uwagę na charakterystyczny styl graficzny tej gry, naprawdę mi się podoba.
Naszą bohaterkę spotyka pies, który przynosi jej właśnie radyjko i tak naprawdę od tego momentu możemy sobie od razu zacząć. Sterowanie na pececie odbywa się za pomocą myszki, chociaż można też grać normalnie na klawiaturze, używając wsada. Gra jest ogólnie dostępna na pecetach i na Xboxie One, chociaż wspomniana wcześniej wersja pudełkowa jest dostępna tylko i wyłącznie na pececie. No i prawym przyciskiem myszy możemy wchodzić w interakcję z różnymi przedmiotami. Ważne tutaj bardzo są ogniska. Możemy sobie tutaj usiąść i właśnie przy takim ognisku możemy wytwarzać różne przedmioty, co oczywiście będzie dość, dość istotną kwestią w naszej całej przygodzie, bo te przedmioty będą nam przydatne w przetrwaniu. W przypadku każdego przedmiotu mamy wypisane po prawej stronie, co potrzebujemy, żeby to wytworzyć. Najpierw jeszcze w ogóle trzeba odblokować przepis. Na razie możemy tylko zrobić sobie obozowe ognisko albo nóż kamienny nadający się do cięcia miękkich rzeczy. Potrzebuję tutaj na przykład dwóch sztuk krzemienia i pleciony sznur. Mamy właśnie tutaj wszystkie przedmioty, mamy też podzielone na różne działy. Dalej mamy tutaj również cele, czyli nasze aktualne zadania. Tutaj podstawowy cel, sygnał radiowy. To stare radio jeszcze działa, musisz tylko dostać się bliżej źródła sygnału. Może na wzniesieniu wyraźnie usłyszysz wiadomość. Więc to jest nasz aktualny cel. Mamy również schorzenia, bo z czasem możemy zachorować i też trzeba będzie się wyleczyć. Tutaj wytwarzanie, zapas środków, czyli nasz ekwipunek, dzielący się na plecak naszej bohaterki, a także na torbę Ezopa, czyli naszego pieska i zapasy na tratwie. No i mamy jeszcze wyposażenie naszej postaci. Lekkie buty, spodnie z bawełny, lekka kurtka. Z czasem oczywiście będzie można zdobywać kolejne. I tutaj macie na tych paskach wypisane potrzeby aktualne naszej postaci, które z czasem oczywiście będzie trzeba zaspokajać. Póki co idźmy w takim razie dalej i rozejrzyjmy się tutaj. Przede wszystkim najważniejsze co w tego typu grach to dokładnie eksplorować i spróbować sobie pozbierać wszystko, co się da. Tak jak teraz zebraliśmy sobie kukurydzę i w tym momencie możemy usiąść przy ognisku i sobie zrobić placek kukurydziany. Proszę bardzo. Suchy placek z kukurydzy, zjadliwy. Obecnie posiadasz zero. W takim razie wykonajmy.
I proszę bardzo, i dzięki temu też nam się nowe schematy dodały, więc jak najbardziej na plus. I w tym momencie mamy placek, który nam regeneruje trochę właśnie wyżywienie, czyli możemy sobie zaspokoić głód. No i trzeba będzie z czasem kolejne oczywiście lokacje zwiedzać i zbierać sobie wszystko, co się tylko da, aby móc, móc właśnie z czasem przetrwać. Podstawy skauta. Zapas środków gracza, otwórz plecak skauta, by dostać się do przedmiotów, wykonać rzeczy i zbadać swój stan. Uważaj na zdrowie, głód, pragnienie, gorączka i reszta. No właśnie. Tutaj mamy cały czas nasz zapas środków i to całe menu, które było wcześniej. Dobra, drzewko, pióra zbieramy. Każdy przedmiot może się z czasem przydać. Obóz, sosnowy lasek, bardzo czarowne miejsce, ale teraz trzeba ruszać i dowiedzieć się, skąd pochodzi ten pies. Może gdzieś tam ktoś się jeszcze szwenda. Zobaczymy. Na razie chciałbym przede wszystkim się wydostać z tej wysepki, na której jesteśmy. Mamy schemat na pleciony sznur i krzesiwo. Przyda się jak najbardziej. Naciśnij spację, by odstraszyć kruki. Proszę bardzo. Informacje o wodzie. Woda jest kluczem do przetrwania w dziczy. Użyj słoja do zbierania wody z deszczu, studni, kałuż lub rzeki. Możesz pić zanieczyszczoną wodę, ale uważaj na konsekwencje. Zanieczyszczona woda jest uzdatniana dzięki wykonanemu filtrowi do wody. I to są też bardzo ważne informacje na początek, o których trzeba pamiętać. Proszę, mamy akurat słój, filtr do wody właśnie. Zabieramy wszystko. Menu szybkiej obsługi. Menu szybkiej obsługi umożliwia bezpośredni dostęp do istotnych elementów w zapasie środków. Elementy i czynności ustawione w menu szybkiej obsługi są ułożone według rodzaju. Pierwsza pomoc, surowce i narzędzia. Dobra. Więc super. Tutaj to mamy. Jest placek kukurydziany, napełnij słój, jerky, czyli też jedzenie. Dobra, na razie podziękujemy. Tu jeszcze możemy zbadać. Miejsce to wyczyszczono dawno temu, nic nie zostało, tylko kurz. Na pewno gra zaoferuje coś przede wszystkim też dla fanów właśnie eksplorowania. W tego typu produkcjach, gdzie właśnie chodzi o przetrwanie, jest to nieodzowne, żeby znaleźć jakieś przedmioty, z których można później coś nowego wytwarzać. Sprawdź kryjówkę, quest. Skrytki. Na tym świecie nie jest bezużytecznym ten, kto przynosi ulgę uciemiężonym. Charles Dickens. Skrytka zawiera notatki z zadaniami, które pomogą ci przeżyć. Ukończ zadania i znajdź pomocne zapasy jako nagrodę. Pobierz zadanie. I mamy kolejnego questa. Możemy sobie zresztą sprawdzić. To było tutaj. Podstawowe narzędzia. Wykonaj nóż i młotek z kamienia. Będziesz ich potrzebować do robienia najróżniejszych przedmiotów potrzebnych do przeżycia. Zobaczmy.
Młotek kamienny, krzemień, drzewko i szmaty. Okej, to jeszcze na razie tego nie mamy. Nóż kamienny. Dobra. Na razie jeszcze nam brakuje składników, więc musimy ruszać dalej. I teraz najważniejsza sprawa. Opuszczamy wysepkę i pomiędzy różnymi wysepkami będziemy się przemieszczać na tratwie, bo mamy tutaj właśnie do czynienia z takim postapokaliptycznym światem, gdzie wszystko zostało zalane, więc tutaj poruszanie się na tratwie będzie pełniło bardzo, ale to bardzo istotną rolę, więc starajmy się dotrzeć do jakiegoś kolejnego miejsca. Płynięcie tratwą. Licznik napraw pokazuje Ci stan tratwy. Znajdź przystań, by naprawić lub ulepszyć swoją tratwę. Steruj, mocno wiosłuj. Wszystko jasne. I tak jak było napisane, spacją możemy sobie przyspieszyć. I w ogóle w tle jeszcze fajna muzyczka dodatkowo przygrywa. I warto dodać, że płyniemy zgodnie z nurtem rzeki, więc nie możemy się wracać w miejsca, które już zwiedziliśmy. Możemy jedynie lekko manewrować, ale nie da się tutaj powrócić tam, gdzie już byliśmy, bo po prostu nurt nas prowadzi tylko i wyłącznie w jedną stronę. Oczywiście trzeba uważać, żeby nie trafić, nie nadziać się na jakieś przeszkody, bo wtedy właśnie trasza, nasza tratwa się niszczy. Tutaj trzeba będzie uważać, bo prąd będzie coraz silniejszy. Trzeba tutaj też odpowiednio wymanewrować, aby przypadkiem nie uderzyć i nie zniszczyć sobie tratwy. Chociaż oczywiście, żeby zniszczyć ją doszczętnie, to też wiele razy trzeba tak naprawdę uderzyć o coś. Dobra, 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 teraz tędy spróbujmy. Spokojnie. Równiny. Okej, możemy sobie zbierać jeszcze coś po drodze. W każdym razie przed chwilą mieliśmy informację, że jesteśmy na etapie jeden na dziesięć i właśnie w tym trybie kampanii jest dziesięć takich sekcji, które możemy zwiedzić. No, tutaj muszę uważać. I jak wszystkie dziesięć sekcji zwiedzimy, to cały tryb się powinien zakończyć, a później właśnie możemy też się bawić w tym trybie ciągłej gry, gdzie tak naprawdę tylko nasz zgon kończy rozgrywkę i musimy właśnie rozpoczynać od nowa. Już widzicie znaczniki, które nam pokazują miejsca, które możemy zwiedzać. Więc ja teraz spróbuję dotrzeć do pierwszego takiego znacznika. Proszę, to będzie tutaj. Zatrzymajmy się i mamy wściekły wodospad, często można znaleźć krzemień, zawsze płonący ogień. Więc właśnie trzeba zwracać uwagę na takie lokacje, zwiedzać je i sprawdzać, co się tylko da w nich znaleźć, a później płyniemy dalej. Proszę bardzo, tutaj mieliśmy zające. Żeby je złapać, to trzeba wykonać najpierw sidła. Oczywiście na razie mi brakuje różnych przedmiotów, więc póki co nie będę w stanie nic takiego stworzyć, ale widzicie, jak to mniej więcej działa. Być może kojarzycie taką grę Don't Starve. To jeśli graliście w nią kiedykolwiek, to mniej więcej wiecie, na czym właśnie takie gry survivalowe polegają. Tutaj wygląda to bardzo podobnie, że jest takich wiele zależności, które trzeba opanować. Czyli jeśli chcemy coś konkretnego zdobyć albo złapać jakieś zwierzę, to musimy jakiś przedmiot czy też pułapkę wytworzyć i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na przykład sporo tych pałek wodnych zbieram. One się mogą też z czasem przydać. Po tej stronie mamy jakąś skrzynię. I proszę, i mamy krzemień, tak jak było rzeczywiście na początku napisane. Jest tych, widzę, skrzyń sporo, więc tutaj będziemy mieli okazję troszkę tych rzeczy pozdobywać i może będę mógł zdobyć to, co trzeba. Stare drewno i słój. No i właśnie, wykonaj torbę, by powiększyć zapas środków. Już mam niestety pełen zapas środków, więc teraz tak, przejdźmy sobie tutaj i na razie z plecaka przenieśmy może trochę rzeczy do Ezopa, czyli do naszego pieska. Pałka wodna, ok, czyli dziesięć w jednym slocie, tutaj mam już dwadzieścia, to nawet mam rzeczywiście tego aż za dużo. Zwróćcie uwagę, że można zjeść korzeń, zrobić sznurek z łodygi, a z główki zrobić ocieplenie. Więc możemy ewentualnie się pożywić. Dwa punkciki nam to zregeneruje, nie jest to wiele, ale zawsze coś. Przede wszystkim mogłem sobie dzięki temu jeszcze jeden slocik odblokować. A przejdę teraz właśnie tutaj. Mamy pleciony sznur. Te cele moje podstawowe jakie były. Wykonaj nóż i młotek z kamienia. Dobra. Młotek kamienny. Jeszcze brakuje mi tutaj szmat i noża kamiennego. Okej. Pleciony sznur, proszę bardzo. A to mogę z kolei stworzyć z pałki wodnej, więc wykonujemy. Proszę bardzo. I w tym momencie mogę wykonać nóż kamienny właśnie. Dobra. I w tym momencie młotek z kamienia. Tutaj już będę miał. Brakuje mi jeszcze teraz dwóch sztuk krzemienia i jakiejś szmaty dodatkowo. Tutaj krzesiwo, bezcenny materiał przy rozpalaniu ognia. Też myślę warto sobie wytworzyć. Dobra. Na razie to będzie tyle. Przejdźmy się jeszcze tutaj kawałek, no bo jakby nie patrzeć, możemy tutaj coś jeszcze pewnie znaleźć. Zabiorę jeszcze stąd ten słój.
I ruszamy dalej. Czemu nie mogę tutaj przejść? Dobra, już jest ok. Zwróćcie uwagę, oczywiście zmienia się pora. Niedługo nastanie noc, więc lepiej się pospieszmy. Kurde, już zapas środków pełen. Muszę ciągle o tym pamiętać. Jednak sobie przenieśmy więcej rzeczy do Ezopa w takim razie. Nie, nie chcę jeść. Anuluj. Kurde, nie zdążyłem. Dobra, mniejsza z tym. Ale weźmy właśnie to do Ezopa i trochę tych rzeczy właśnie tutaj oddać, żeby nam się po prostu zrobiło troszeczkę miejsca. I tutaj właśnie zbiorę krzemień, więc już będę miał jedną sztukę. Użyj ognia, to na razie nie. Ogólnie przy ognisku można też się przespać. To też oczywiście jest ważne, bo tutaj nam się zużywa nasza energia, którą trzeba będzie regenerować. Rama tratwy, schemat dodany do dziennika, proszę bardzo. Ok, po tej stronie już chyba będzie wszystko. Więc powolutku będziemy tą wyspę opuszczać, to znaczy jest jeszcze jedno miejsce. Tutaj w końcu sprawdziłem. Tak, jak najbardziej. Tu jest jeszcze jedno miejsce, widziałem po lewej stronie, więc też to sprawdzę. Jeśli tu nic nie będzie ciekawego, to wtedy już opuścimy tą wysepkę i będziemy ruszać do kolejnej. I tak tutaj ta rozgrywka wygląda. Zwiedzamy kolejne wyspy, staramy się przetrwać. Oczywiście im dalej, to coraz więcej niebezpieczeństw będzie na nas czyhało. Mamy różne zwierzęta, które będą w stanie nas zabić. A my bez różnych pułapek jesteśmy praktycznie bezbronni i musimy na razie uciekać przed różnymi drapieżnikami. Teraz akurat wykorzystać, że jest noc i właśnie trochę się przepłynąć. Tu mamy kolejne miejsca. Ustawmy się tutaj, zobaczymy, cóż to takiego. Dobra. Stacja rdzawej wody, dostarcza benzynę, ulepszenia do tratwy i podnośnik naprawczy. No proszę, tu nas jeszcze nie było. No i rzeczywiście, zwróćcie uwagę, że możemy sobie po pierwsze naprawić naszą tratwę, po drugie ulepszyć. Tylko że oczywiście do tego też potrzebujemy różnych przedmiotów, których na razie mi brakuje. Tratwa na razie w ogóle oczywiście nie jest uszkodzona, więc w tym momencie nie muszę nawet o to dbać, więc odejdźmy po prostu. I tutaj tak naprawdę nie muszę chyba się zatrzymywać w tym momencie. Paliwo zdobyłem. Może się przydać na przyszłość. Tratwa i w takim razie płyniemy dalej, bo tutaj jeszcze były dwa miejsca, które można by zwiedzić. Proszę bardzo, najpierw po tej stronie.
No, pytanie, czy tutaj w lesie... O kurde. No dobra. Nie dopłynąłem. Teraz muszę bardziej się postarać, żeby tutaj dopłynąć na tą stronę. Patrzcie tutaj na te... O kurde, te oczy. To zwiastuje, że tutaj mogą być zapasy na wyczerpaniu dzicz. Tutaj mogą być zwierzęta. Ja nie wiem, czy ja tu się powinienem w tym momencie zapuszczać. To nie jest chyba dobry pomysł. Dobra, drzewka mamy. Jest taka niepewność, kiedy się tutaj wchodzi. Zwłaszcza, że to jest kompletnie mi nieznany w tym momencie teren. Pobierz zadanie. Okej, mamy kolejny cel. Zrób pięć jerky. Musisz robić zapasy, nie zawsze będzie pełno jedzenia. Suszone mięso długo wytrzyma. Jeśli chodzi o jerky, to na razie nie mam jeszcze surowego mięsa, żeby to wytwarzać. Obecnie posiadasz dwa. Dobra, a jeśli chodzi o ten młotek kamienny, ciągle jeszcze tej szmaty mi brakuje i jednego krzemienia. Dobra, tutaj kolejne drzewka. Widzicie, też każda wyspa ma jakieś inne rodzaje surowców, które możemy sobie zebrać. Mlecz, bieluń. No dobra, jak najbardziej zbierać. Na początku myślę, że warto zbierać wszystko. Z czasem, jak już będziemy wiedzieć, co konkretnie potrzebujemy do jakiego miejsca, no to wtedy będziemy mogli skupić się na konkretnych rodzajach surowców. A na razie starajmy się tutaj zgarniać, co się da. Dobra, myślę, że to na razie na tyle, jeśli chodzi o tą miejscówkę. Wracamy na tratwę. No i płyniemy. I w tym momencie póki co nie mam w ogóle informacji o jakiejś nowej miejscówce, więc na razie płyniemy, aż coś się nowego pojawi. Może do tego czasu akurat... O nie! Jeszcze nam się pogoda zepsuła, zaczyna... Mamy burzę powolutku. O, morwa, to będzie jedzonko, bardzo dobrze. W ogóle przydałoby się coś zjeść. Nadchodzi deszcz. Widzę, że literówka. Gdy zbliża się deszcz, poszukaj schronienia i poczekaj w nim, aż przestanie padać. Jeśli zmokniesz, użyj schronienia lub rozpal ogień, by się wysuszyć. Poczekaj z rozpaleniem ogniska, aż przestanie padać. Deszcz zgasi płomienie. No dobra. Czyli jakiegoś schronienia trzeba by poszukać, co? Rozejrzyjmy się. Na razie, kurde, szukamy w ogóle jakiejś miejscówki. Tam widzę, że coś jest.
Złe ubranie. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Aj, już kurczę, trafiłem na pierwszą przeszkodę i zwróćcie uwagę na pasek na dole. Troszkę się zmniejszył. To właśnie wskazuje stan mojej tratwy. No, tutaj spróbujemy. Mamy chyba jakieś schronienie, więc to będzie dobry znak. Poza tym też już nasza bohaterka jest troszkę zmęczona, więc przydałoby się skorzystać. Dobra. Lecimy, lecimy. Kolejne zające. Juka. O, czekajcie. Mamy w ogóle zapas środków pełen. Ale tutaj, tutaj możemy się schronić. O, akurat przestało padać? Anuluj. Akurat przestało padać, no proszę. To oznacza, że możemy w takim razie tutaj się porozglądać, pozbierać trochę rzeczy. Juka, kurde, zapas środków pełen niestety. Ale dobra, w takim razie weźmy sobie rama tratwy. Podstawowa część konstrukcyjna, dzięki której ulepszysz tratwę. To na razie nie chcę jeszcze tego. Ale przemoknięcie. Wylecz przy użyciu wyleczono przez czas, schronienie lub ogień. Aha. No rzeczywiście, była informacja, czyli muszę usiąść przy ognisku najlepiej. Ewentualnie właśnie się przespać. Dobra. Dalej. Co ja chciałem sprawdzić? A, tutaj. I teraz tak, jedzonko. Chciałbym sobie coś zjeść. Może być ta morwa nawet. Psuje się w ciągu pięciu dni, więc też nie można co, nie można tutaj zwlekać za bardzo. Okej, cały zapas zjadłem. Nie ma co tutaj też oszczędzać. Dobra, tego też. Yy, może sobie... Aha, bo wykorzystaj zapas. Dobra, weźmy to. Temperatura ciała też się trochę zmniejszyło. No i teraz troszkę nam się tutaj uzupełniło, to znaczy mamy więcej miejsca znowu w ekwipunku. Aloes. Trujący bluszcz, o kurde. No dobra, tego nie wiedziałem. Więc widzicie, powoli poznajemy jakieś kolejne zależności. Jeszcze sobie chciałem zerknąć w takim razie. Trujący bluszcz. A, i tutaj aloes właśnie. Wylecz. Dobrze, że to zebrałem. No i proszę. Poznajemy zatem właśnie kolejne zależności. Szmaty, wreszcie. No nareszcie. To jeszcze mi brakuje chyba jednego krzemienia.
Żeby sobie wytworzyć ten młotek kamienny. Dokładnie tak. No dobra, to szukamy. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj może to znajdziemy. Kurde, znowu zapas środków pełen. Ciągle trzeba tutaj sobie zerkać. I teraz tak, czy ja przypadkiem nie chciałbym może właśnie czegoś jeszcze zjeść, żeby się przy okazji pozbyć. To na razie chcę zachować. Drzewko, stare drewno, te pałki wodne właśnie do wyżywienia. Tutaj placek. Dobra, to weźmy to. Zjedz. Okej, i teraz y, przenieśmy sobie tutaj do Ezopa i zabieramy. Proszę bardzo, schemat dodany. Jest, nareszcie krzemień. Kurde, czekałem na to. Więc w tym momencie możemy sobie zrobić ten młotek kamienny. Prymitywny młotek dający lepszy efekt od przybijania butem. No i mamy cel osiągnięty, tak jak było tam napisane, żeby to sobie wytworzyć. I w tym momencie młotek metalowy. Do budowania skomplikowanych narzędzi i mechanizmów potrzebny jest mocny młotek. I tutaj widzicie, wymaga stołu warsztatowego, więc właśnie z czasem coraz to więcej tych rzeczy zbieramy. Dobra, to teraz tak, mamy jeszcze drzewko, to przeszukiwałem. Znowu krzemień. I jeszcze się zastanawiam. Użyj ognia, o właśnie. Rozpalmy sobie. Tutaj używamy właśnie krzesiwa. I w tym momencie, o, widzicie? Usunęło mi się, usunęło mi się te złe statusy związane z tym, że byłem przemoczony. Więc tak to tutaj, słuchajcie, wygląda. Myślę, że jako taki pokazowy odcinek, jeśli chodzi o tą grę, to by było na tyle. Dajcie znać, jak się Wam podoba. Myślę, że dla fanów survivalu jest to ciekawa propozycja. A jestem ciekaw, jakie wrażenie na Was gra wywarła. Być może gracie już w The Flame in the Flood, bo jakby nie patrzeć, premiera wersji cyfrowej miała miejsce już bodajże w lutym, a właśnie teraz w lipcu jeszcze ukazała się w Polsce taka unikalna wersja pudełkowa. Z tego co wiem, to chyba tylko w naszym kraju taka akurat wersja pudełkowa została wydana, więc też to jest swego rodzaju unikat. Ja się na razie z Wami żegnam. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek niezależnego grania. Kolejnych odcinków z The Flame in the Flood na moim kanale już nie będzie, no bo przypominam, że w niezależnym graniu prezentuję Wam jedną grę w ramach jednego odcinka. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i usłyszymy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!